Tajna operacja dwudziestego siódmego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego, podczas gdy arabskie i amerykańskie siły wyzwalały Kuwejt. W tym samym czasie twoja jednostka sił specjalnych znalazła się w głębi irackiego terytorium, by wykonać szereg istotnych tajnych zadań.
Żniwiarz trzy do Alfa dwa. Chyba wsadziłem kij w prawdziwe mrowisko. Hałas powinien zamaskować wasze działania na tyle, abyście mogli dostać się do środka i uwolnić naszych. Żniwiarz trzy bez odbioru.
Tak jest, Żniwiarz trzy, dobra robota. Zobaczymy się po drugiej stronie. Alfa dwa, bez odbioru. Dobra, wydostajmy naszych chłopców.
Ludzka tarcza. dwudziestego dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. Jeden z naszych agentów w Bagdadzie odkrył obiekt, w którym przetrzymywani są nasi jeńcy. Dowództwo koalicji zezwoliło na wykonanie operacji na niewielką skalę, której celem ma być uwolnienie jeńców. Misja ratunkowa została zgrana w czasie z atakami myśliwców, myśliwców stealth i pocisków Cruise na cele w Bagdadzie. Dowództwo ma nadzieję, że w zamieszaniu, jakie wywołają ataki, drużyna zdoła przedostać się do kompleksu, odszukać i uratować jeńców, a następnie udać się do punktu zbo- zbornego. Czeka tam pojazd, który służy do ucieczki w bezpieczne miejsce. Zalecenia taktyczne. Wszelkich zaalarmowanych strażników trzeba unieszkodliwić szybko i po cichu. Jeśli w miejscowym garnizonie dowiedzą się o waszej obecności, prawdopodobnie rozstrzelają zakładników. Trzeba korzystać wyłącznie z broni z tłumikiem. Tak.
Przedostańcie się do kompleksu pod osłoną lotnictwa, aby przeciwnik nie wszczął alarmu. W przeciwnym wypadku jeńcy zostaną zabici. Uwolnijcie wszystkich jeńców i wyprowadźcie ich bezpiecznie poza teren kompleksu. Doprowadźcie drużynę wraz z uwolnionymi jeńcami do tunelu nad drogą, gdzie czeka ciężarówka, która zabierze was z Bagdadu.
No i to tyle póki co. I witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Conflict. Pustynna burza. Zagrajmy wy oczywiście. Dzisiaj jesteśmy gdzie? W Bagdadzie. Dzisiaj każdy, każdusieńki człowieczek naszej małej jednostki, naszej drużyny ma broń z tłumikiem. Także Bradley, Foley, Jones, no i nieszczęsny Connors, który nie ma broni z tłumikiem. Musimy się poruszać po cichutku. Dlatego jeśli nie trzeba, nie wydaję rozkazu do strzelania bez rozkazu. Ta. No co tu wszedłem? A no po to. Czekajcie.
Co on miał? Miał R P G. I Connor zaczął strzelać, więc teraz już wszyscy w promieniu około stu pięćdziesięciu metrów wiedzą o nas. A może nawet z większej odległości. A? Nie powinno to być zbyt dużo żołnierzy z tego powodu, że wszyscy zajmują się tymi samolotami, które tu latają. Wątpię, że tymi działkami dadzą radę ich dogonić. Dobra, teraz jak stąd wyjść, tak? Bo musimy wejść... Aha. Dobra, to spróbujemy iść niżej troszkę. Dobra, teraz pytanie. Coś nas nawala. Dobra, olać system. Trzeba się pozbyć. Odbywać ich szybko i po cichu. Teraz tak, jak wygląda mapa? A mapa wygląda dosyć nieciekawie. Trzeba się dostać w to miejsce, no gdzie jest teraz wskazane na mapie, które jest wskazane na mapie. Znaleźć jeńców, wszystkich wydostać. Jest ich bodajże trzech albo czterech. Jest to może napisane? Wszystkich, no nie piszę ilu. Trzeba uważać, bo tu pełno tych działek przeciwlotniczych będzie. Jeśli którekolwiek nas namierzy, to może być z nami źle. Uuu, leci pocisk. Zaraz będzie rozpiernicz. Wow! Już coś trafił. Najważniejsze jest, tak jak pisało w odprawie. Pozabijać wszystkich, zanim zaalarmują resztę. Tu ktoś chyba był. Wow, ale żem wleciał. Muszę przeładować się, uleczyć. Fuck this piece of crap. Au! Fuck, nie możemy stać w miejscu. To jest bardzo niewskazane.
Cel zniszczony! Granaty!
A, ten granat wpadł za tym.
Do mnie, do mnie!
No te przeszkody, nawet nie wiem, co to tu leży. Ty w mordę, znowu to samo.
Cel pokonany!
A, jeszcze ktoś tam jest.
Cel pokonany!
Kurna, ten celownik zbyt bardzo przybliża. Ilu ich tam jest?
Cel pokonany!
Jak oni wpieniają, no. Szmordę, ile tam jeszcze tego wylezie? Żerej gówno. Gdzie? To jest Foley. To coś, co tu leży, to Foley. E, to Jones. Foley jest żywy. Kto idzie? Kto idzie? Jones idzie. Pewnie, że
Do mnie, do mnie!
idziemy. Powolutku, po cichutku. Jasne. Ja znam swoje zdolności, jeśli chodzi o moje powolutku, po cichutku. Jestem lepszy od cichociemnych.
Zniszczyć ich!
Co jest tu? Już mordę, ile można. Wolę, ja ciebie jeszcze całkiem pogrzało. Weź ten karabin do ręki.
Do mnie, do mnie!
Uff, zostało mi tylko osiem magazynków. Znając moje zdolności, zanim dojdę do tego garnizonu, to już wszystko zużyję. To jest bardziej niż pewne. Czysto?
Piechota naprzód!
No właśnie, coś też tak sądziłem, że zaraz mi wyskoczy jakiś. O, granat rzucił mu pod nogi. Fajnie. Ale szkoda, że on już dawno wtedy nie żył. Tu nic nie ma. Teraz tak. Wow, tu trochę tego leci. O, jeszcze jeden przeżył. Bradley go dostanie? Dostał go.
Cel pokonany!
Tak, jasne. Tam jeszcze jeden z P K siedzi. Dostał?
Cel zniszczony!
Zresztą nie wiem. Ta, dostał. To nie wiem, czy ode mnie, czy od kogoś innego. Oni się tu zrespili. Tak samo ten. On się zrespił. Może to dlatego, że mam nagrywanie włączone i trochę się to wszystko opóźnia. O, momencik. Nienawidzę! Jak tu się dźwięki na zacinają. Szał dostać normalnie. Gdzie ich wywaliło w powietrze? Tu są. Nie wiem, kogo opatruję, ale kogoś opatruję. O, żeż zajebiście po prostu. Muszę się pozbyć tego skinkota. I się nie rób taki twardziel, co? Dobra, pozbyłem się wszystkich, mogę ich w końcu opatrzyć. Albo i nie. Niech to Connor zrobi. A Connor też nie ma dużo apteczek. Eee, gdzie Foleja wcięło? Serio, gdzie jest Foley? Fuck, gdzie Foleja wcięło?
Ty pole? O Boże! Stary, gdzie cię tu wrąbało?
Do mnie, do mnie!
Dobra, możemy się zwijać. Tu po lewej nic nie ma, tu chyba nic nie leży. A się sprawdzę. Wow, jak tu ciemno. A poza tym wydawało mi się, że ci żołnierze irakijscy też mają na mordach noktowizory. Bardzo mi tu brakuje, wiecie czego? Wychylania się na boki. To, mały spoiler, jest dopiero do naszej dyspozycji w drugiej części. Choć da się bez tego grać, ale jest trochę trudniej. Ale da się grać. A tu jeden koleś miał chyba R P G przy sobie, czy dobrze mówię? Nie, źle mówię. Chyba że ten, który wyleciał. Nie, to on ma P K. Nie, to musiałem się coś wydawać po prostu. Teraz tak, trzeba ogarnąć drogę. Co jest tu? Tu jest jakieś wyjście na zewnątrz. To chwila, a co jest tu? A tu jest zejście jakieś na dół i tu jest... Wow! No momento. Ach, to jest miejsce, z którego się mamy wydostać. To będzie nasza droga ucieczki. To powrót. Wolej nie idź tam, nie spadnij. Musimy się wrócić. Tam, gdzie słyszę jakiś wóz bojowy, albo czołg, albo wóz bojowy i czołg. Czego bym szczerze nie chciał spotkać. Zresztą, kto by chciał spotkać czołg? To się tak mocno stąpa na drugim piętrze, znaczy na pierwszym piętrze właściwie. Na kolejnym piętrze kondygnacji mojego budynku, znaczy budynku, gdzie mieszkam, że cholera ja to czuję. Ja tego nie słyszę, ja to czuję po prostu, jak się cała ziemia... No i po to właśnie chciałem cię wycofać, kretynie. O, wszczęto alarm. Trzeba się teraz pospieszyć. Gdzie jest ten czołg? Tu jest B M P. Mam go. Dobra, teraz jak najszybciej do tego kompleksu trzeba dolecieć. Wow! Nie spodziewałem się takich ostrych lagów. Szybko! Musimy jak najszybciej wlecieć tam. Zrobić im niezły rozpiździel. Zrobimy im z dupy jesień, kurwa. No nie średniowiecza. Dobra, jestem. I reszta naszej ekipy też jest. No to puszcza sygnał, chyba. Eee, pa.
To puścił sygnał? A to się zaraz odzwoni. A zresztą to jest dobry moment na zapis. O, znowu się P P P P P P P włączyło. Dobra, załatwmy to szybko. Najszybciej jak się da.
Do mnie! Do mnie! Piechota naprzód!
Dobra, idziemy. Jones, Bradley idą oswabadzać, a Connors i Jones będą tu pilnować. Pong! Bonus za skrytobójstwo. K S U. Umiesz w ogóle się tym posługiwać? A, umiesz. No to spoko. Twórzmy drzwi. Drzwi otwarte.
Czekać na mnie!
Nie, nie ma takiej opcji, bo trzeba pokryć ci tyły.
Piechota naprzód! Cel zniszczony!
Mhm. Ej, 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 dobrze widziałem, jak coś się tam rusza. Dostał? Chyba tak. Dobra, jeden pan już wrócił.
Jesteśmy pod ostrzałem! Piechota naprzód!
Mamy cię. Tu jest jakiś barak. Pytanie, czy ktoś tu z tego wyjdzie? Tam widzę na górze.
Cel zniszczony!
Wow, wow, wow! Chcę rzucić do środka granat, ale nie jest mi to dane.
Cel pokonany!
Czyżby się wrąbał prosto pod niego?
Cel pokonany!
O, teraz poszedł idealnie. Ale chyba zużyłem wszystkie granaty. Na szczęście nie są mi potrzebne. Jest tu ktoś jeszcze? O, Jones! Być na luz. A skoro to jest A K S U i broń krótka, no to będziesz mógł z tego korzystać, czyż nie?
Do mnie, do mnie!
Tak? A, kupi. Wow, co to, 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 to ty robisz? Natomiast nie umiem korzystać z... Jak to się nazywa? Z broni... Każdy wie, o co chodzi. Z broni typu właśnie S P, S P A S. Nawet nie wiem właściwie, jak to się czyta. Chodzi o różnego rodzaju strzelby, nie umiem z nich korzystać, mimo tego, że ma je w ekwipunku od początku misji. Może z tego się nie da po prostu korzystać w jakiś specyficzny sposób. Tego się po prostu strzela i tyle. Ej, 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 spokojnie, spokojnie. <clears throat> To jest ostatni magazynek. Trzeba by było wrzucić troszkę na ludzi. B M P! Bradley, chodź tu.
Trzeba będzie zawołać specjalistę od broni ciężkiej. Olej.
Do mnie! Do mnie! Do mnie! Do mnie!
Aj, głupi błąd. Nie mogę go teraz tu zatrzymać.
Do mnie! Do mnie! Zostać na pozycjach!
O, dobra.
Cel pokonany!
Mamy jednego jeńca? Czyżbym o czym co? A, jednego... Jednego jeńca stąd nie wyciągnąłem. Zaraz po niego pójdę Connorsem. Tam nie powinno nikogo być w środku. Nie powinien go nikt pilnować. Ale to się jeszcze okaże. Bradley trochę obrywa. Foley też nie jest wcale lepszy. Jones teraz zaczął dostawać, jak nie wiem co. Okej, jest i P M P. Bum. Poszła. Poszła i zniszczyła. Ajajajajajajajajaj. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Wstawaj. Nie tu. Nie do jedna. A, teraz wiem dlaczego dostał. Teraz tak. Miałem iść po tamtego jeńca, no to po niego pójdę. Znowu to samo. Będę musiał tam iść Foleyem. Connors musi zostać tu, a ja muszę wspomóc Jonesa i Bradley'a, no bo sobie dwaj nie dadzą rady, no. Zobaczymy, jak to się uda. Foley, nic nie robisz, więc chodź. Pa, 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 pa. I love it. Już idę po ciebie. Nie ma tu nikogo? No jakby nigdy nikt. To spoczko. Ja nie mam nic przeciwko temu, żeby się, się dał po prostu w taki prosty sposób zabić. Idź do Connorsa. A ja idę pomóc Jonesowi na wpół martwemu Bradleyowi. Co ich tam tak maltretuje? Jonesowi się chyba ammo skończyło i zamiast strzelać... No ja to wiedziałem, no.
Po prostu wiedziałem. Po prostu czułem, że to się tak skończy. Dobra, dostał to. Teraz tak, Foley se tu stanie. A ja wezmę Jonesa i pójdę po tego jeńca. Bo on sobie sam nie poradzi. Czy chodzi mi o to, że Foley sobie w tym miejscu sam nie poradzi. Później całą zgrają wrócimy z powrotem do reszty jeńców i Connorsa. Connors na początku sobie powinien dać radę, a ja wolę zawsze zostawić tam kogoś. Bo jednak mimo to, że wszyscy gdzieś tu biegamy, nasi czterej dzielni wojacy, to zawsze może wyjść na to, że jakiś jeden iracki żołnierz może się przemknąć i nam rozwalić jeńców. Co by się mi się niestety nie spodziewało. Mam cię. Coś tu jest? To, żeś mu pojechał. O, on nie ma apteczek, to dlatego się sam nie leczył. Teraz tak. Profilaktycznie, jak to mówią. Fuck. Tu jeszcze jeden typ był, ale jest martwy. Tu jeszcze jeden typ, ale też jest martwy. Hu, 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 hu. A, chciałem powiedzieć, że jest czysto, ale... <laughs> O, ale mu po kroczu pojechałem. Już nie porucha. Może to i lepiej. Po co więcej takich sukinkotów jak on? Coś tu jest ciekawego? Może jakaś apteczka? Przydałoby się. Jak to mówią profilaktycznie? No bez jaj. No to trzeba to zrobić po staremu. Ja mam jakiś fetysz z tym kroczem albo co? Jeżeli tego nie było. Nie było tego. Po prostu jakoś tak myszka zjeżdża tak nisko. Dobra. Jones przed chwilą nie miał ani jednej apteczki, a teraz ma ich od zarąbania.
Czekać na mnie.
Eee, pa, jak się stąd wychodziło? Gdzieś tu.
Zresztą Jones może już wrócić do Connorsa.
Do mnie! Do mnie!
A ja wezmę Bradley'a i Foleya i będziemy tutaj osłaniać tyły.
Do mnie! Do mnie!
Gdzie ten jeniec? Znaczy najpierw będę widział lecącego Fo- y, Jonesa, a później będzie jeniec, no bo jeniec utyka, a Jones może biegać sobie. Więc jeniec powinien za chwilę wyjść. Tak patrzę na minimapę, gdzie on tam jest. Jak powinienem patrzeć w drugą stronę. Tam jakiś przeciwnik się nie pojawia. A później wszyscy razem musimy stąd spierniczać jak najszybciej. Takie pytanie, ile ty masz apteczek? A, okej, dobra. Będziesz szedł za mną? Nie będziesz szedł.
Do mnie! Do mnie!
Teraz będziesz szedł. Dobra. Okej, jeniec przeleciał, lecimy za nim. Byłoby dobrze, gdyby jeden żołnierz był przed nim, a drugi za nim. Dzięki temu miałbym pewność, że on jest jako tako bezpieczny. O, właśnie coś takiego, o coś takiego mi chodziło. Ani go z przodu nic nie zaskoczy, ani z tyłu. Z tyłu. O fuck. Teraz już wiem, skąd się wzięła nazwa misji Ludzka Tarcza. Przed chwilą właśnie za takową musiałem robić. Zjeżdżaj mi z tamtej wieży, leszczu. Okej, są wszyscy jeńcy. Panowie, zwijamy się. To dobry czas na zapis. Jedziemy? Jasne. Dobra, panowie. Wiecie, jak działamy. Nie dajcie się zabić, nie dajcie zabić jeńców. Kryć tyły, przody, dupy, głowy. Ręce, nogi. Dobra, zwijamy się.
Piechota naprzód!
Aż myślałem, że tyły będą czyste.
Cel zniszczony!
Dobrze jest, Connors. Zwijamy się. Pamiętacie naszą drogę ucieczki, którą aktywowałem? To właśnie tamtędy teraz wyskakują nasi jeńcy, a musimy ich troszkę dogonić. O. Ej, jeden już pobiegł. Dobra. Albo jeden pobiegł, albo jeden nie przybiegł jeszcze. O, widzę go, dobra. Aż myślałem, że on gdzieś tam jest hen hen daleko, a że jest tutaj, no to mógł go jeszcze uratować, gdyby jednak coś mu wyskoczyło jeszcze. Gdzie reszta mojej ekipy? A, biegną wszyscy. Okej, dobra, czuję się bezpiecznie.
Piechota naprzód!
Już nie czuję się bezpiecznie?
Uwaga, zaraz wybuchnie!
Dobrze. Świetnie, Connors. Świetna robota. Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Patrzcie, jak ci jeńcy się porozwalali. Jeden biegnie trzydzieści metrów przed nimi, a reszta... Ja cię kręcę. Dobra, wszyscy jeńcy są. A gdzie moja ekipa? Hello, panowie. Ej. Ej, gdzie ich wzięło, no? Jeniec dotarł do ciężarówki. No chodźcie. A gdzie Connorsa wcięło? Uff, dobra. Drugi jeniec. Zaraz za nim trzeci. Okej, są wszyscy. No to się zwijamy. Wykonano zadanie. Było trzech jeńców, no nie? Wszyscy... No, a, za, zaliczyło mi to. A, bo nie zaliczało ucieczki tutaj, tylko wyciągnięcie ich z tego pierdla. Chodźcie. Zwijamy się stąd, zanim będzie większy rozpierdziel. Wszyscy? Connors, no. Wiocha przez ciebie.
Wzrost poziomu doświadczenia.
Straż. Foley nic. Connors nic.
Przyznany medal.
A, Jones. Medal za szczególną odwagę.
Wzrost poziomu umiejętności.
O! Więc Bradley strażą, Foley jest strażą, Connors strażą. Jones w końcu nauczył się troszkę lepiej strzelać, no, dość późno. I otrzymał drugi medal za szczególną odwagę. Ech, wydaje mi się, że to jest nic w porównaniu do tego, ile medali mają Connors i Bradley. Choć Connors ma więcej o jeden, bo ma jeszcze krzyż za ofiarną służbę, potem jest, jest jeszcze order za ofiarną służbę i krzyż zwycięstwa. A, Foley ma dalej tylko medal walecznych. Zapiszmy więc. Na krawędzi, tak? Cóż, co będziemy robić dalej? To się okaże w następnym odcinku, a do tego czasu trzymajcie się. Narka.